Jaka jest różnica między twardą kobietą a silną kobietą, do której jest ci bliżej? Twarda kobieta to ta, która dąży do przetrwania, a silna to ta, która dąży do współodpowiedzialności i do stawiania granic. Pytanie do ciebie, jak często mówisz, że ogarniesz, a potem wielokrotnie płaczesz pod prysznicem, bo nie dajesz rady? To wzór twardej kobiety, twardej babki, która ogarnia, która może więcej, szybciej i jest zawsze gotowa do pomagania. Twarda kobieta to ta, która zaciska zęby, która tłumi swoje emocje, która się zgadza, aby zachować spokój. To ta kobieta, która nauczyła się milczeć, unikać konflikty. To ta, która nawet jeżeli powie nie, to szybko się wycofuje, aby kogoś nie zranić. Silna kobieta to ta, która mówi to, co czuje, która jasno się komunikuje, która stawia granice, która prosi o pomoc. To ta kobieta, która wprowadza harmonię wokół siebie. Pytanie do ciebie, do której kobiety jest ci bliżej? I dzisiaj chcę cię zachęcić do tego, abyś przechodziła częściej do swojej siły i abyś ją codziennie coraz bardziej budziła. Zadawaj sobie pytanie, jak się czujesz, czego pragniesz, jaką chcesz być kobietą dzisiaj dla siebie i dla świata. I pozwalaj sobie, aby właśnie ta energia kobiecości każdego dnia była w tobie coraz bardziej widoczna i inspirowała ciebie i innych. Ściskam cię mocno.